Cześć! W dzisiejszym Co ja czytam? Głębia, powrót. Druga część cyklu Marcina Podlewskiego Głębia, powrót. Ciężko mi jest mówić o kontynuacji czegoś, bo strasznie trudno nie zaspoilerować. To, co mogę Wam na pewno powiedzieć, to to, że książka podobała mi się tak samo jak pierwsza. Jest to dla mnie genialna powieść science fiction, taka, która nie jest zbyt, wiecie, naszpikowana tym wszystkim ciężkimi rzeczami trudnymi do zrozumienia dla zwykłego zjadacza chleba. I jeżeli nie czytaliście do tej pory książek science fiction, takich space opera typowych, to polecam Wam Głębię, bo da się ją przeczytać, nie będąc specem w tej dziedzinie. Jeżeli nie czytaliście Głębi, to zachęcam Was do przeczytania, a recenzję możecie zobaczyć sobie tutaj. Głębia powrót. No naprawdę nie wiem, ile mogę Wam <laughs> powiedzieć. Ogólny zarys jest taki, że mamy naszych sobie ludków, ziemian, którzy rozprzestrzenili się na całą galaktykę, która zwie się w tym momencie wypaloną galaktyką, dlatego że jest w bardzo kiepskim stanie po wojnach z obcymi i po wojnach z maszynami. Czyli wszystkie katastrofy, jakie sobie teraz możemy wymyślać i jakie teraz y, pokazujemy w, w filmach science fiction, y, się ziściły <laughs> w tym scenariuszu i mamy wypaloną galaktykę. Jeżeli porównać powrót z pierwszą częścią, Skokowcem, można powiedzieć, że jest ona bardziej rozbudowana, że bardziej pokazuje nam już ten świat, całość tej galaktyki, bo w Skokowcu skupialiśmy się na statkach, na jednym głównym pościgu i właściwie tyle. Chociaż i tak zajęło to dużo stron, jak możecie <laughs> zobaczyć. W powrocie mamy już takie szersze pokazanie, co się w tej y, galaktyce dzieje, jakie są y, polityczne układy, kto do czego dąży i jakie ma aspiracje. Poznajemy bardziej te nasze dziwne sekty, czyli sektę, która chwali obcych, których nie ma, którzy mają powrócić, czyli Elohim, i sektę ludzi, którzy wielbią maszyny, czyli Stripsów. No i tak, jeżeli w pierwszej części mieliśmy zaznaczone, wspomniane, że kiedyś w galaktyce byli obcy, przybyli do nas, nie potrafiliśmy się z nimi porozumieć, więc sobie poszli. <laughs> I były maszyny, które udało nam się pokonać. Tak w dwójce okazuje się, że to wszystko nie jest aż tak oczywiste. Nie jest oczywiste, czy obcy nie wrócą. Nie jest oczywiste, czy maszyny do końca wyginęły, więc mamy Dużo niewiadomych, dużo rzeczy się też wyjaśnia. Ale jak to znowu, jak zazwyczaj to bywa w kontynuacjach, wyjaśnia się, a gmatwają się inne sprawy. Dużo więcej dowiadujemy się o naszych głównych bohaterach, o których już myśleliśmy, że się dowiedzieliśmy praktycznie wszystkiego w tomie wcześniejszym, ale jednak nie. Okazuje się, że to wcale nie jest takie proste i ich życiorysy wcale nie są tak oczywiste. Dwójka była świetnym rozwinięciem tego, co było nam tak jakby naznaczone w jedynce. Naznaczone przez siedemset stron, <laughs> ale, ale bardzo liniowo, jeżeli mogliście to zauważyć. W głębi mamy zaznaczoną taką szerszą perspektywę, coraz bardziej zaczynamy rozumieć, w jakim położeniu znajduje się nasza galaktyka i jakie czyhają na nią zagrożenia jeszcze. <laughs> Głębią skokowcem byłam zachwycona. Powrotem też jestem zachwycona. <laughs> Jeżeli więc czytaliście Skokowca i Wam się podobał, to spokojnie możecie sięgać po powrót. Nawet nie wiem, czy jakiś minus bym mogła powiedzieć. Chyba nie. Jeszcze raz polecam Wam zarówno Głębię Skokowiec, jak i Głębię Powrót. I zaznaczam, polecam też tym, dla których będzie to pierwsze spotkanie ze Space Operą. Bo jeżeli chcecie zacząć, to Głębia jest świetnym początkiem. Na dzisiaj to wszystko. Zapraszam na Facebooka, Instagrama, subskrybujcie, jak się Wam podobało i do zobaczenia następnym razem.